Witam, witam. Chciałem się pochwalić. Przyszły trzy dni temu. No, zazdrość to nie jest zbyt ładna cecha, ponieważ pozazdrościłem Beatce ich, jej, ich, jej wspaniałych niebieskich krewetek. No i postanowiłem, że też sobie sprawimy niebieskie. Siedzą tu sobie same. Zostały dwa gupiki jeszcze z ostatniego rozmnażania gupików. Muszę je odłowić. O, zamówiłem dwadzieścia krewetek. I na stronie Rendo Shrimp, to zostawię w, może w opisie później, jak przyjdę do domu, bo teraz wrzucę z komóry. No i um, cena była dosyć przystępna, bo kupiłem set cały i w secie te krewetki kosztowały pięćdziesiąt coś, nawet nie, moment, czterdzieści cztery euro, tak, bo pięćdziesiąt parę zapłaciłem z przesyłką. A oczywiście nie są to najbardziej rasowe z tych niebieskich, raczej to są te najtańsze low z tych niebieskich. Natomiast można sobie z czasem e, przesegregować te krewetki, wybrać te najbardziej niebieskie, no i ciągnąć je tam dalej. Także można e, tą barwę wzmocnić, jeżeli się ma taką ochotę. Nie wiem, czy będzie mi się chciało w to bawić. E, no ale mam swoje niebieskie, znaczy mamy, bo co prawda e, głównie ja tutaj e, zajmuję się akwariami, natomiast Kubek z moją żoną pomagają mi pielęgnować zbiorniki, bo dosyć dużo pracuję, no i nie mam na to czasu. Pokażę cały zbiornik. To jest kosteczka, dwadzieścia litrów. Jeden z nanozbiorników, które mamy. No i siedzą teraz w krewecie. <clears throat> No i to już zostanie zbiornik dla nich. Gatunkowy. No bo y, chciałbym je porozmnażać, no i później porozrzucam je po zbiornikach, żeby było ciekawiej, kolorowiej. Bardzo ładne neokaridiany. One się bodajże nazywają Blue Velvet. Szczerze mówiąc nie pamiętam. Eee, akurat nie jestem takim kreweciarzem, żeby dokładnie dla mnie miało znaczenie, która odmiana i, i, i tak dalej. Bardziej podchodzę do krewetek pod względem um, estetycznym.
No ale są wspaniałe, niebieskie. Niebieskie dziady. Czy też jak to inni mówią, niebieskie robale. Hmm. Przepiękne. Yy, nie pokazywałem ich od razu, jak przyszły, ponieważ no, od razu się pochowały. Jak przed chwilą widzieliście, dosyć mocno zarośnięte tu jest. Yy, czym się mogę pochwalić w tym zbiorniku, to jest ten mech z pinki. Całkiem ładna kępa urosła. O, to kot się dobija. No to taki krótki filmik. Co nowego słychać w Fish Roomie. Cały czas coś się dzieje. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Tutaj jeszcze chciałem pokazać kolejnych członków teamu. Mroczny Kubek Fish Room to jest team. Tutaj jest Pipi. No i Pimp, który wiecznie obserwuje akwaria. Niestety nie mogę korzystać przez to ze stołka, bo wiecznie on na nim siedzi. Pozdrawiam, cześć.